Serwus, ja nazywam się Wojtek Bizub i obiecałem jakiś czas temu na Instagramie, że pokażę tutaj na YouTubie taki trochę dłuższy fragment tego, jak wyglądają zajęcia na MBA Masters prowadzone na uczelni ASBiRO, zarówno droga, jak wyglądały zajęcia i co mam o tych zajęciach Wam do powiedzenia, także zapraszam. Mój wyjazd na studia zaczyna się zazwyczaj od trasy, którą przebywam samochodem z Cieszyna do Bielska Białej, bo z Bielsku czeka na mnie pociąg relacji Bielsko-Biała-Warszawa Centralna. Najtrudniejsze w tym, co trudne, prowadzenie biznesu, gdy nie ma prostych odpowiedzi, dostałem od Grega. Także pozdro, Greg. Dotarłem, także tutaj będę się jutro gdzieś w tych salach uczył. Mastersi na ASBiRO to jest taki roczny program, natomiast wiele osób z roku na rok sobie przedłuża na kolejne lata, ponieważ to jest genialne miejsce do dyskusji z ludźmi, którzy zrealizowali cele i mają już w bagażu doświadczeń zebrane te rzeczy, które my chcemy zrealizować, więc są w stanie naprawdę rzetelnie, merytorycznie podpowiedzieć, co warto zrobić, w jaki sposób zadziałać, aby nasza praca była maksymalnie efektywna, a biznes rozwijał się, a nie tylko gdzieś tam dreptał w miejscu, więc tutaj dużo takich podpowiedzi. Tutaj podejdźmy do tablicy i zobaczymy, jaki rozkład jazdy nas dzisiaj czeka. Więc sobota, zaczynamy rozgrzewką od 10 do 11:30, gdzie każdy opowiada o swoich ostatnich sukcesach, pytaniach, nad czym teraz aktualnie pracuje. Czyli to jest taka grupowa wymiana, można powiedzieć, burzy mózgów. Dalej przechodzimy do sekcji bardzo wartościowej, bo Ela i Artur będą dzielili się takimi, powiedzmy, wskazówkami, jak oni coś robią, czyli olbrzymia wartość w grupie MBA Masters to są uczestnicy tego projektu i oni dzielą się swoimi przemyśleniami, czyli studenci tak jakby wypowiadają się również jako osoby prowadzące. Później mamy gościa dnia, warsztaty z zarządzania kryzysowego, czyli będziemy się uczyć tego, jak reagować na różne kryzysy, które się w firmach chcąc nie chcąc dziejąc. Przerwa obiadowa, następnie jest druga część tego wykładu i bardzo ważna część azbirowych zajęć, czyli integracja.
Czy to się opłaca, czy się...
I zdemotywowaliśmy akurat.
Tu muszę trochę przeprosić, bo nie mogę pokazać zbyt wiele zajęć, ponieważ one są objęte klauzulą poufności ze względu na dane, którymi się tam dzielimy, a mówimy o wszystkim bez ogródek.
Mam nadzieję, że będziecie zaangażowani, bo będzie aktywnie. Igor też będzie prowadził te warsztaty na przykładzie swoich case'ów, więc nie będzie to na pewno suchy wykład. Więc... Cześć, nazywam się Kasia Wojdyła i jestem koordynatorem klubu ASBiRO Masters. Czym tak naprawdę jest klub ASBiRO Masters? To grupa kilkudziesięciu przedsiębiorców, którzy spotykają się raz w miesiącu i co jest ciekawe, to oni układają program, a nie ja. To ja jestem osobą, która ten program koordynuje. To ja słucham ich potrzeb, ich celów, słucham to, kogo chcieliby zaprosić, jakiego przedsiębiorcę Jakiego specjalistę i to jest właśnie sukces tej grupy, że to ta grupa tworzy program, tworzy zjazdy. Ciekawostką jest to, że to nie wykładowcy oceniają uczestników, tylko to uczestnicy oceniają wykładowców, czyli uczestnicy oceniają specjalistów, których zapraszam na nasze zjazdy.
W klubie ASBiRO Masters oprócz regularnych zjazdów warsztatowych mamy również zjazdy seminaryjne, tak jak na przykład w trakcie tego weekendu, gdzie na dwóch salach kilkaset osób szkoli się z zakresu czy to marketingu, biznesu i sprzedaży, ale również szkolą się z zakresu nieruchomości, branży paramilitarnej, czy tego, co jest aktualnie na rynku potrzebne i zgłaszane przez studentów, żeby omówić to szerzej.
Asbirowa integracja owiana jest już legendą, żeby nie powiedzieć, że uczestników często świt zastaje. Okej, w takim razie sprawdźmy, co działo się drugiego dnia.
Mamy drugi dzień. Dzisiaj mamy mastersowy speed dating, czyli opowiadaliśmy o swoich problemach, celach, rozwiązaniach, co możemy zaoferować, czyli tak rozmawialiśmy o swoich biznesach. Teraz dwie dyskusje na dwóch różnych salach. Łukasz będzie opowiadał o metalach szlachetnych, jak tutaj zabezpieczać tematy inwestycyjne, a Bartosz będzie mówił o pozyskiwaniu kapitału na rozwój firm. Dalej obiadek, to standardowo. I tutaj Dawid o podstawach prawa własności intelektualnej i znowu kolejna rzecz to jest organizacja tygodnia pracy, czyli tematy rozwojowe i efektywnościowe. Także ciekawy dzień się zapowiada. To, co cenię sobie najbardziej w Mastersach, to jest przede wszystkim grupa osób, które są praktykami biznesu, sprzedają różne rzeczy. Sklepy internetowe mają, prowadzą działalność usługową, marketingową, kancelarie prawne, prowadzą firmy w oparciu o oprogramowanie, są firmami produkcyjnymi, konstrukcji stalowych, deweloperzy, więc to jest ogrom wiedzy i doświadczeń, gdzie w każdym z tych biznesów akcent był kładziony troszeczkę w innym miejscu. Jedne firmy są lepsze w marketingu, inne w sprzedaży, trzecie w logistyce, czwarte mają doskonale zorganizowaną produkcję, kolejne znowuż dobrze zatrudniają nowych ludzi do prac sezonowych. I to powoduje, że jak się dzielą jakimiś zajęciami, tak jak powiedziałem, są zajęcia prowadzone z ekspertami, są również zajęcia prowadzone z innymi studentami, to ci ludzie przede wszystkim dzielą się tym, co u nich zadziałało. Dzielą się bardzo praktycznymi rzeczami, takim konkretem. Nie jest to żadna teoria, czyli powiedzieli, zrobiłem to, to u mnie zadziałało, to u mnie nie zadziałało. A jeżeli są eksperci zapraszani, no to są eksperci, którzy są przez duże E pisani, czyli są to osoby, które mają bardzo pogłębioną wiedzę w wąskiej dziedzinie i tam dzielą się swoimi przemyśleniami, doświadczeniami. Mieliśmy zajęcia z Igorem. Igor jest ekspertem w zakresie zarządzania kryzysami i on na przykład opowiadał swoją historię, jak to W przypadku jego tutaj perypetii biznesowych stracił 80 milionów majątku złotych polskich i w jaki sposób ten splot zdarzeń przebiegał, jak takim kryzysem zarządzić, jak się przed tym zabezpieczyć, jakie błędy zostały popełnione. Więc to jest olbrzymia wartość patrzenia, jak bawić się w biznesie dużymi klockami. Taka rzecz, która może się okazać dla Ciebie ciekawa, to fakt, że by się dostać do ASBiRO Masters na te studia, to trzeba przejść test pod kątem nagrania materiału wideo, w którym opowiemy o swojej firmie, opowiemy o swoich wynikach, o tym, jaka jest wielkość firmy, jakie są obroty, więc o wszystko jesteśmy wypytani. Jesteśmy wypytani również o to, w czym jesteśmy w stanie pomóc grupie, jakie wartości jesteśmy w stanie dać i na czym się znamy dobrze, ale też opowiadamy o tym, jakie są nasze oczekiwania w stosunku do grupy i czego się spodziewamy po tych studiach, więc to nie jest tak, że ktoś aplikuje sobie i po prostu się dostaje. Jest do tego kwalifikacja.
Też jest taka ciekawa zasada, że najpierw trzeba ukończyć pierwszy stopień MBA albo być wykładowcą i dopiero wtedy można dołączyć do klubu Masters.
Przechodzimy już do końca tej relacji wideo ze zjazdu Mastersów na ASBiRO. Jestem ciekawy, jakie są Twoje wnioski, bo jest to nietypowy materiał, taki vlogowy bardziej, którego bardzo dawno nie realizowałem. Co sądzisz o czymś takim, żebym pokazywał różne rzeczy, z których korzystam?
Daj znać w komentarzu, czy tworzyć więcej takich materiałów wideo.